Właśnie skończyłem montować film, który właśnie oglądacie. Wyszedł całkiem fajnie, mam nadzieję, że wam się spodoba. W całym nagraniu jestem trochę chory, więc możecie to słyszeć. <coughs> No właśnie, ale mam nadzieję, że wam nie będzie to przeszkadzało, więc zapraszam do oglądania.
Ej, umiesz zrobić tak? O tak o.
No co jest? Ja umiem fajniejsze rzeczy robić.
Pokaż.
Dobra, zrobić tak.
What? To było dobre.
Źródło mówią, że...
Ja! Ej, to było dobre, no.
Widzę. Chcieliście się pochwalić, że coś umiecie sztuczka, ja umiem lepiej.
Wszystko okej.
A czemu miałoby być źle?
Na przykład moje życie jest świetne.
<laughs>
Czekaj, powiedzieć ci coś? Kawaii! Albo czekaj, wiesz, jak brzmią pterodaktyle?
Słyszała pani kiedyś pterodaktyla?
Czemu ty to robisz?
To był skaza, co?
Skaza był na ome?
Tak!
A kojarzysz serfero?
Kocham serfero!
Ile osób zrizowałeś?
355 894 miliony 25 miliardów.
To pana to. Ja też tak mogę. Zagraj jakąś piosenkę. Poczekaj chwilę, ja też wezmę gitarę, bo ja nie umiem grać, to mnie nauczycie. O kurwa.
Śmigam se po mieście do Nogawy, chowam koka. Puszczę sobie filmik, zanim znowu podam do zoba.
To zobacz.
Bolało jak spadało z nieba?
Co? Słyszałem, co koleżanka powiedziała. W sensie nie zrozumiałem.
Powtórzyć?
No.
Da się, jak spadało z nieba, to bolało.
Bardzo. Wasz kolega wygląda jak Konopski, co jest?
Konopski, Konopski!
Kolejny raz.
Wyglądasz jak czaro NBA, ale ty wyglądasz jak czaro NBA.
Nie mów mi tak, proszę. Czemu masz kurwa loczka na tym? <coughs> Co jest?
14. Nie, nie. Tak, nie, nie, czekaj, 16. Tak.
Więcej.
17 ma.
Więcej.
18.
Więcej.
15.
Więcej.
21.
20.
Chcesz poznać moją siostrę? Ma 17 lat.
No ja jestem trochę starszy, wiesz?
To co? Ona lubi starszych.
Ty jakiś tępy.
Ucieka. Wstydzi się. Patrz, zobacz, ona ma na ciebie chrapkę.
Jesteś jakiś zjebany.
Ona się wstydzi.
Myślisz, że ile na klatę wpierdalam?
Myślę, że skoro się pytasz, to z 9 dych.
No to pomyliłeś się o 20. Tylko teraz na minus czy na plus?
No to ja cię komplementuję, powiem, że 110 wyciskasz.
Kurwa, ja się z tobą zakochałem, chyba się w tobie zakochałem.
Jestem Peppa, a to mój mały braciszek George. To mama świnka, to jest tato świnka.
Kurwa, nie mogę, przepraszam.
Ja umiem tylko świnkę.
Dobrze ci wychodziło. What? Ale wąsy. Co jest? To jest filtr, co? Snap kamera, czy... Rusz się, proszę, to jest straszne.
Snacks? Kurwa, trochę chory jestem, sorry.
Zapalenie płuc?
Możliwe.
To jest objawy. Gadasz z pielęgniarką.
Szukam dziewczyny na studniówkę, zainteresowana?
Zależy, skąd jesteś.
Wyślę później mojego szofera, ale z Łodzi jestem.
Daleko mam do Łodzi.
Nie ogarnie się? Mówisz?
No, bo ja jestem z Szczecina.
Mój prywatny odrzutowiec powinien to załatwić, tak?
Tak. No.
A, nie wierzysz mi?
Udowodnij.
Ja ogólnie w wiadomościach pracowałem i tam się dużo pieniędzy zarabia. Mam nawet taki filmik, mogę ci pokazać. Wiadomości z ostatniej chwili. Przeprowadzana jest kradzież. Mamy kamery na poszukiwanego. Mówiłem, że pracowałem w telewizji, to mi nie wierzyłeś.
Ale się zesrałam na początku. Ej, kurwa, zajebiste to było. Dobra, lecę do ciebie, nie?
Matrix, kurwa, co jest? Czemu siedzisz w okularach?
Bo lubię.
Też takie miałem kiedyś.
Też takie miałeś?
No teraz soczewki noszę.
Ja nie mogę soczewek za bardzo.
Czemu?
Bo mam ciężko zakładanie.
Zakładanie?
No, Soczewek.
ja też.
Powiem tak.
O kurwa, przepraszam. Głośno! Nie słyszę cię.
Ale poczekaj, mam jeszcze coś takiego.
Ja też mam takiego binda. Mnie nauczyli go robić, jak w telewizji byłem.
Spoko. Co, skipnie? Co jest kurwa? Co jest kurwa?
Źródła mówią, że...
Co jest kurwa? To jest szef, nie? Zajebiste, stary.
Mówiłem, że mam bindy.
Ej, zajebiste to było, stary. Zrobiłeś mi tym dzień, kurwa, nie?
Dzień dobry, proszę pani.
Dzień dobry.
A co pani tutaj robi?
To, co i pan robi.
Jak pani dzień mija?
Wszystko w porządku.
Niech pani uważa, bo tutaj są bardzo chamskie osoby, bardzo często.
Wiem. Patrzę na pana i pan miły. Rozumie pan? I to bardzo mnie cieszy.
Życzę pani wszystkiego co najlepsze. Ja muszę iść spać. Alkohol pijesz?
Okazjonalnie.
Okazjonalnie to ci ten pies zaraz włosy wyrwie. Podrywasz na to?
Nie, nie podrywam na to ludzi.
Mnie wyrwałaś na pieska. Chcesz podać Instagrama?
Tak?
Nie słyszę twojego mikrofonu.
A teraz?
Teraz słyszę. Jak masz paluchy na mikrofonie, to go nie słychać. To ciekawostka od technika informatyka.
Nie jestem aż tak głupia, okej?
Tylko sugeruję to, że powiedziałem 10 minut temu, żebyś mi napisała swojego Instagrama i dalej go nie ma.
Napiszę ci.
No, dziękuję bardzo.
Właśnie tak trochę zamulamy, pijemy sobie.
Aha, Pijecie. Ładne były.
Ej, mordo, ej, mordo.
Mordo, mordo. Co? Nie wiem, co robicie, ale mi się to całkiem podoba.
No, strasznie młodo wyglądasz.
A ty bardzo ładnie wyglądasz.
Dziękuję.
Mi antybiotyk przypisali taki jeden. W złą stronę napisałem? No to chuj, <laughs> po żarcie. Ale chodziło o to, żeś mi Instagrama swojego podała.
Aha, mogę podać.
Na angielskim musiałeś ściągać?
Ale ja i tak.
O, czekaj.
Gdzie po coś? Zajebiste, nie? <laughs> On to pewnie słyszy, co nie? No bo ma słuchawki.
Słyszę, dzięki. <laughs> Describe me this. You should be more familiar with this.
Jakie spotkanie.
A dobra, to jak jesteście za granicą, na przykład tak się dogadujesz.
Ale nie, ja bym po migowemu, ja bym tłumaczyła tam, the door, let's go, yes, okej. I tyle.
No to ja mogę zrobić tak. You, checkbox right here, Instagram.
Aha, podać Instagrama, a zrozumiałam to.
No.
Ja ledwo widzę.
Coś tam, że w szoku. Ja wiem, że ledwo widzisz.
Nie.
Widzę, że ma ładny uśmiech.
Dziękuję bardzo. Wy też bardzo ładne jesteście.
Każdy nasz.
A nie? Nie, technikum, technikum, piąty rok technikum.
Technikum, informatyk.
Wyglądam jak informatyk?
Nie, bo właśnie informatycy są przystojni zazwyczaj.
No nie wiem, co mam powiedzieć, zarumieniłem się chyba. Od takiej ładnej dziewczyny komplement, no to...
W sensie Dziękuję, dziękuję. A ty masz jakąś dziewczynę, coś?
Nie. Dlatego świetnie do siebie pasujemy, widzisz, mówisz, że informatycy są przystojni, ja jestem informatykiem.
A? Możesz podać Instagrama, co nie?
<laughs> Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie, siema.